Witajcie. Dzisiaj będzie to bardziej chyba jak podcast niż webinar, ale po prostu tak doszedłem do wniosku, że spróbuję takiego rozwiązania. Chciałem dzisiaj zacząć od sentencji, która bardzo często pojawia się w różnych miejscach i jest niezwykle ważna. Ta sentencja brzmi: poznaj samego siebie. Można ją podobno spotkać w bardzo wielu antycznych świątyniach i wydaje mi się, że wartość tej sentencji nie zmieniła się przez tysiące lat. Jest równie ważna teraz, jak była kiedyś. Dlaczego tak ważne jest poznanie samego siebie? Moim zdaniem jest to związane z tym, że kiedy poznajemy siebie i zaczynamy rozumieć deficyty, jakie są w nas, to otwiera się w nas miejsce na wyrozumiałość dla innych ludzi. Łatwiej jest nam wykrzesać czy też wzbudzić w sobie trzy kluczowe wartości naprawiające relacje. Te wartości to wyrozumiałość, współczucie i wdzięczność. Oczywiście te trzy wartości mogą się też zamienić na oczekiwania, jakie mamy względem innych ludzi. Pozwólcie, że na początek przedstawię metodę świadomej sprawczości. Metoda jest holistyczna lub jak ktoś woli, jest multidyscyplinarna. Głównie skupia się na mechanizmach, programach i funkcjach, ponieważ dla mnie jedną z najważniejszych nauk jest cybernetyka i mam takie przekonanie, że to jest jedyna nauka, która tak naprawdę może w sposób sensowny wyjaśnić życie i to, co się dzieje również w naszych umysłach. Krótko mówiąc, staram się odpowiedzieć na pytanie, jak to się dzieje, że coś się dzieje. Weźmy sobie taki przykład. Wyobraźmy sobie człowieka, który przeszedł przez dysfunkcyjne dzieciństwo. W wyniku przeżytych traum może stać się psychopatą, socjopatą, może popaść w uzależnienia, czy też cierpieć na inne zaburzenia psychiki. Mamy przyczynę i skutek. Cała korelacja pomiędzy przyczyną a skutkiem została wspaniale przedstawiona przez Vincenta Felitti w badaniu, które nazywa się ACE, czyli niekorzystne doświadczenia z dzieciństwa. Oczywiście słowo niekorzystne w polskim języku ma troszeczkę węższe znaczenie niż adverse po angielsku. Tym niemniej jest to wartość wyraźnie określająca, że dzieciństwo nie było z tych pozytywnych.
I to badanie Felitiego było super ważne, ale ono nie odpowiadało na pytanie, jak to się dzieje. Co najwyżej mogło odpowiadać na pytanie, co ci się przydarzyło i co było skutkiem, czy też potencjalnym skutkiem tego, co tobie się przydarzyło. Idąc dalej, możemy dodać do takiej wiedzy obserwacyjnej, możemy dodać neurobiologię i uzyskać wgląd w strukturę mózgu. W związku z czym możemy zobaczyć, że u jednych ludzi pewne struktury są lepiej rozwinięte, u drugich gorzej. Możemy pójść jeszcze dalej, głębiej i zobaczyć, że w niektórych sytuacjach inaczej działają geny, inaczej działa ekspresja genów i nadal będziemy na tym samym poziomie. W rozumieniu procesu będziemy widzieli tylko przyczynę i skutek. Odpowiedź na pytanie, co się stało, jakie mechanizmy zarządziły tym, co się stało, wymaga podejścia z innej strony, wymaga właśnie podejścia na zasadzie próby określenia lub też zrozumienia funkcji. Ponieważ koncentrując się na funkcjach, czyli na mechanizmach, jest znacznie łatwiej wytłumaczyć ludziom, jak działa ich umysł, dlaczego doświadczają określonych trudności i co mogą zrobić, żeby sobie pomóc. Jeżeli weźmiemy jakiegoś człowieka i powiemy jemu, że w wyniku zaniedbania, jakiego doświadczył w dzieciństwie, ma słabo rozwinięty przedni zakręt obręczy, to właściwie ta wiedza niewiele jemu da. Lepiej będzie, jeżeli do tej wiedzy otrzyma dodatkową informację, że przedni zakręt obręczy jest bardzo ważny dla relacji społecznych oraz procesu uczenia się, zapamiętywania. Z tym, że nadal jego potencjalna możliwość robienia czegokolwiek ze sobą będzie ograniczona. Znacznie pożyteczniejsze byłoby posiadanie wiedzy, w jaki sposób ta zmiana będzie wpływać na proste, codzienne czynności, relacje z ludźmi i z samym sobą. Równie ważne w procesie rozumienia tego, co się dzieje z naszą psychiką, jest zrozumienie kwestii, dlaczego system, który tak naprawdę ma dbać o nas, doprowadził lub pozwolił do zaburzenia rozwoju ważnej dla relacji społecznych struktury mózgu.
Na to pytanie, dlaczego system doprowadził, można odpowiedzieć, odwołując się do nadrzędnego prawa życia, które brzmi: dostosuj się, żeby przetrwać. Nasze ciała, nasze umysły są dostosowywane do zastanych warunków środowiskowych. Przychodzimy na świat z potencjałem. Ten potencjał może być wykorzystany w dowolnym kierunku. Wszystko zależy od tego, na jakie warunki środowiskowe trafi organizm. Drugim założeniem, pewnym takim, można powiedzieć, że założeniem ewolucji, to jest to, że warunki będą niezmienne przez cały okres życia. I właściwie tak było, jak nasi prapra przodkowie żyli jeszcze w czasach miliony lat temu w pewnych grupach rodzinnych czy też grupach plemiennych, to tam warunki były stałe, niezmienne. U nas wygląda zupełnie inaczej. Kultura, w której żyjemy, jest w stanie dysonansu z całym oprogramowaniem, jakie mamy. A w związku z czym możliwość występowania takich błędów jak zaburzenie rozwoju ważnej struktury mózgu występują i można powiedzieć, że nie są naprawialne, albo bardzo trudno jest takie zaburzenie naprawić. A przyczyną, taką główną przyczyną, dlaczego tak się dzieje, dlaczego system akurat tak wykorzystuje potencjał, z jakim przychodzi organizm na świat, odpowiedź jest bardzo prosta. Zadaniem systemu jest adaptacja do warunków środowiskowych. Takie, jakie system zastał, do takich warunków się dostosowuje, do takich warunków dostosowuje cały układ nerwowy, strukturę mózgu, po to, żeby organizm dał sobie radę. W pewnym stopniu można powiedzieć, że ewolucja nie przewidziała jednej rzeczy, że środowisko, w jakim funkcjonuje dorosły człowiek, może znacząco różnić się od środowiska, w jakim powstał jego umysł w dzieciństwie. Między innymi dlatego zakodowane w dzieciństwie deficyty, schematy czy strategie pozostają praktycznie niezmienne.
Pewną nadzieją dla wszystkich jest plastyczność mózgu, czyli neuronalna plastyczność, dzięki czemu istnieje potencjał wprowadzenia zmian w strukturę funkcji umysłu. Żeby takie zmiany wprowadzać, potrzebne jest bardzo, bardzo dużo ćwiczeń. Można to robić używając kontrolującej świadomości oraz kwestionującej uważności. Dzięki tym dwóm narzędziom jesteśmy w stanie wprowadzać modyfikacje w cały nasz system zarządzania zachowaniami, czyli w naszą podświadomość. W jaki sposób używać kwestionującej uważności czy kontrolującej świadomości możecie dowiedzieć się na warsztatach lub sesjach z metody świadomej sprawczości. Przejdźmy do tematu oczekiwań. Myślę, że pierwszym pytaniem, jakie powinniśmy sobie zadać, to w ogóle, co to jest oczekiwanie z perspektywy cybernetycznej, bo z perspektywy psychologicznej to po prostu jest jakieś tam nasze odczucie. Z perspektywy cybernetycznej oczekiwanie jest sterownikiem, świadomym lub nieświadomym zadaniem stawianym przez nasz umysł na podstawie posiadanych zasobów, czyli na podstawie posiadanej wiedzy o nas, o środowisku, czyli wykorzystuje umysł programy ewolucyjne, wzorce kulturowe, schematy zachowań, nasze doświadczenia i na tej bazie kształtuje oczekiwania, które mają ze swojej zasady być dobre dla nas. W ten sposób przy użyciu oczekiwań system, czyli podświadomość, zarządza naszymi interakcjami ze środowiskiem. Abyśmy mogli nauczyć się umiejętności zarządzania oczekiwaniami, potrzebujemy w jakiś sensowny sposób scharakteryzować sobie te sterowniki. Dlatego pierwszy podział, jaki trzeba zrobić, to jest podział na dwie podstawowe grupy, czyli oczekiwania oparte o programy ewolucyjne oraz oczekiwania oparte o wzorce kulturowe. Oczekiwania oparte o programy ewolucyjne czy ewolucyjne ustawienia można przedstawić w taki sposób, że przykładowo nasz organizm działa w środowisku, gdzie występuje podział na dzień i noc. W związku z tym następowanie pór dnia jest oczekiwanym stanem środowiska. Czyli czymś proste oczekiwanie, w którym organizm oczekuje następowania kolejnych pór dnia.
Jednym z ciekawszych i równocześnie dosyć niebezpiecznych oczekiwań, również opartych o programy ewolucyjne, jest oczekiwanie ekwiwalencji, współmierności, równoważności, czyli można powiedzieć, że równości. Czyli wszyscy powinni mieć równy dostęp do dóbr i równe obciążenie pracą. Tak mniej więcej ustawiony jest nasz system w ocenie relacji z innymi członkami stada. I jest to program, czyli oczekiwanie, które działa całkowicie pozaświadomie. Aktywne praktycznie od najwcześniejszego dzieciństwa. I to oczekiwanie wspaniale sprawdzało się u naszych dalekich przodków. Może jeszcze gdzieś są jakieś plemiona, gdzie to oczekiwanie również działa w taki prosty sposób. Obecnie bardzo często jest źródłem konfliktów, ponieważ żyjemy w takiej, a nie innej kulturze. Innym przykładem ewolucyjnego oczekiwania jest oczekiwanie bycia zaopiekowanym. W dzieciństwie jest ono skierowane do rodziców lub starszych opiekunów. Później, z biegiem czasu, przechodzi w relację z liderem, partnerem lub jakimiś bliskimi osobami. Każdy z nas podświadomie oczekuje, że zdefiniowany przewodnik stada albo zdefiniowana figura w sytuacjach, kiedy my tego potrzebujemy, będzie się nami opiekowała. Będzie liderem i opiekunem. Oczekiwanie zaopiekowania jest bardzo ważnym czynnikiem w relacjach partnerskich i równie bardzo często jest całkowicie pomijanym czynnikiem. A samo występowanie oczekiwania zaopiekowania w relacjach partnerskich jest związane z fenomenem przeniesienia głównej figury przywiązania. A brak spełnienia tego oczekiwania powoduje narastające frustracje i najczęściej kończy się tym, że między partnerami powstaje taki program, który się nazywa podróżnikiem na gapę. Powszechne jest występowanie oczekiwania spełnienia imperatywów rozwoju. To jest oczekiwanie, które występuje u wszystkich dzieci, ono jest również silnie ewolucyjne, a jest to główny predyktor prowadzący do rozwoju bezpiecznej lub zagrożeniowej psychiki. Czyli w zależności od tego, na ile zostaną spełnione imperatywy rozwoju, tak zostanie pokierowany potencjał, z jakim przychodzi dziecko na świat.
Oczekiwania nabyte, kulturowe, to takie, które powstały w wyniku socjalizacji lub relacji z bliskimi osobami. Przy czym nasz umysł może wytworzyć oczekiwanie negatywnego zachowania lub pozytywnego zachowania. Zgodnie z teorią predykcji podświadomość dokonuje procesu przewidywania czyjegoś zachowania lub wystąpienia określonej sytuacji. Czyli można powiedzieć, że podświadomość zakłada, co się stanie w określonej sytuacji. Jeżeli spojrzymy na przykład na umysł dziecka czy nastolatka, które w wyniku istniejącego w jego środowisku podziału ról rzadko brało udział w domowych zajęciach, to w umyśle takiego dziecka powstaje oczekiwanie pewnego niezmiennego stanu, w którym rzeczy dzieją się niejako same. Próba wprowadzenia zmian doprowadzi do tego, że umysł będzie buntował się przeciwko sytuacjom niezgodnym z zapisanym, zakodowanym stanem oczekiwanym. Automatycznie podświadomość będzie wzbudzać reakcje obronne i zachowania protestacyjne. Jeżeli w czyimś umyśle w procesie socjalizacji został zapisany koncept oczekiwania wdzięczności lub koncept oczekiwania szacunku, to równocześnie ten koncept został powiązany z pewnym układem sytuacyjnym, opisującym kiedy i w jakich warunkach wdzięczność czy szacunek mają być okazywane. Na tej bazie w umyśle takiej osoby powstaje oczekiwanie względem innych osób. I to oczekiwanie pojawia się tylko w określonym układzie sytuacyjnym. Jeżeli ktoś nie spełnia wytworzonego oczekiwania, to automatycznie zostają pobudzone reakcje protestacyjne, które dodatkowo mogą czerpać swoją siłę z oczekiwania równoważności. Na przykład taka osoba może być przekonana, że ona okazywała wdzięczność, okazywała szacunek, a ta druga osoba nie okazuje wdzięczności, więc nie ma równoważności, co jeszcze dodatkowo wzbudzi zachowania, pobudzi, wzmocni zachowania protestacyjne. Dobrym przykładem oczekiwania wzbudzonego przez proces predykcji oczekiwania jest oczekiwanie agresji lub jakiegoś niebezpieczeństwa ze strony osoby, z którą byliśmy w konflikcie, czy też jesteśmy w konflikcie, lub rozpoznawanej jako wróg czy konkurent. Przykładowo, jeżeli rano mieliśmy kłótnię z partnerem czy partnerką, która to kłótnia nie zakończyła się pogodzeniem, to